W dniu 13 maja jest wielka propozycja, ogromna prośba do narodowego dzieła ojczyźnianego, abyśmy włączyli się w kampanię wyborczą, by wybrać pana Grzegorza Brauna na prezydenta, bo jego uczciwość nam nieodzownie potrzebna. I tutaj potrzebujemy duchowego wsparcia i Bożej mocy. Dlatego nie wystarczy tylko propagować, przekonywać, informować, ale trzeba przyjść do Pana Boga po łaskę. Dlatego niech 13 dzień maja będzie dniem modlitwy. Proponuję trzy części różańca, mszę świętą, post o chlebie i wodzie. Proponuję adorację Najświętszego Sakramentu. Proponuję wielkie narodowe żebranie u Pana Boga o łaskę, byśmy tej batalii nie przegrali, bo nam Polskę mogą unicestwić, a nas spalestynizują i będziemy niewolnikami na byłej własnej ziemi. Bardzo proszę o modlitwę, o pokutę, o wielkie narodowe poruszenie. Ja wiem, że to dotyczy części osób. Niech ta część, niech tych 10 sprawiedliwych wybrzmi w modlitwie tego dnia, bo potrzebujemy, byśmy nie przegrali siebie i swojej przyszłości przez oddanie władzy niegodziwcom do reszty. I niech Bóg błogosławi was wszystkich. Ja proszę Boga o taką armię modlitewną, byśmy jednak tego dnia zużyli czas na modlitwę dla ojczyzny, aby wybory się odbyły, były dobrze przeprowadzone, uczciwie, by nie było zmanipulowania, by nie było przewrotów, by nie było przemocy, byśmy jeszcze bardziej nie byli upodleni niż jesteśmy. Niech Bóg to strzeże i tego błogosławi.
Kyrie eleison.